To jest filmik z gry komputerowej Strażnicy Galaktyki.
Where's...
Larkin, son of a... I told you I saw them. Great timing.
I jak widzimy, ten bohater po prostu spada z jakiejś ogromnej wysokości i ląduje na tym stateczku. No i totalnie nic mu się nie dzieje. Nie wiem, co myśleli sobie tutaj twórcy, ale gdyby się nad tym zastanowić, to jest to możliwe, żeby bez problemów złapać kogoś, kto spada i złapać go tak na tym właśnie statku, żeby mu totalnie nic nie było. Sprawa jest bardzo prosta. Szczególnie jeżeli mamy taki jakiś <laughs> zaawansowany statek. Więc jeżeli ten bohater sobie spada z jakąś prędkością, ciężko powiedzieć, czy ta prędkość wzrasta, no bo oni tu są na jakiejś dziwnej planecie, już sam zresztą nie pamiętam, co to było. Dla uproszczenia załóżmy, że on spada z prędkością dwudziestu metrów na sekundę. No i ten nasz stateczek, no właśnie, jakby on sobie po prostu stał tutaj w tym miejscu, ten stateczek czekał na tego gościa, aż spadnie, no to ten gościu uderzyłby w kadłub statku z prędkością dwudziestu metrów na sekundę. Co skończyłoby się bardzo, bardzo raczej yy, źle. Ale zobaczcie, że gdyby ten statek zasuwał do dołu z prędkością dziewiętnastu metrów na sekundę, to wtedy ta prędkość względna pomiędzy nimi wynosi jeden metr na sekundę. Czyli jest to równoważne sytuacji, jakoby ten statek stał w miejscu, a nasz bohater spadałby z prędkością jednego metra na sekundę. Na powierzchni Ziemi prędkość jednego metra na sekundę osiągamy, kiedy spadamy, <laughs> o ile można powiedzieć, że to jest spadek, z wysokości pięciu centymetrów. Natomiast prędkość dwadzieścia metrów na sekundę, jak sobie tam na początku założyliśmy, że on uderza w ten statek, na Ziemi osiągamy, jeżeli przebędziemy w powietrzu wysokość dwudziestu metrów. Więc ciężko mi powiedzieć, co tutaj myśleli twórcy gry, ale dzięki temu mieliśmy okazję, żeby porozmawiać, czym są prędkości względne, jak obliczać prędkości względne, czyli po prostu odejmujemy jedną prędkość od drugiej, jeżeli oba ciała poruszają się w tą samą stronę. Jeżeli masz sytuację, że są dwa ciała które z kolei poruszają się w tą samą stronę z prędkością powiedzmy trzydziestu metrów na sekundę i dziesięciu metrów na sekundę, to wtedy ich prędkość względna wynosi czterdzieści metrów na sekundę, czyli dodajemy te prędkości i to po prostu mówi nam, że ten układ jest równoważny takiemu układowi, jakby jeden z nich się nie poruszał, czyli miał prędkość zero metrów na sekundę, a drugi zasuwał w drugiego z prędkością czterdziestu metrów na sekundę. Czyli można też po prostu powiedzieć, że temu gościowi na dole wydawałoby się, że ten na górze leci na niego z prędkością czterdziestu metrów na sekundę. Jeżeli chcesz uczyć się fizyki krok po kroku, od podstaw, od zera do bohatera, za pomocą namacalnych przykładów z życia codziennego oraz za pomocą filmików z popkultury, czyli gier komputerowych, filmów, seriali, zapraszam Cię do dołączenia do mojego kursu prometeusze fizyki kropka p l. Zapraszam.